A to tylko woda.
Lisy w Edenie, odcinek 65, związek na 7 metrach.
Cześć, tutaj Lisy w Edenie. Dzisiaj taki wyjątkowy odcinek, ponieważ opowiemy trochę o sobie.
Spotykamy się z wami przy wodzie.
Tak? To nie jest rakija, to nie jest rakija, mówimy, że przeźroczyste, bo inaczej byśmy nie dali rady, gdyby to była rakija, powiedzieć wam czegoś więcej niż tak mniej więcej jakieś, nie wiem, 10 minut czegokolwiek.
<laughs> To nie jest rakija. Tak, myślę, że nie doszlibyśmy dzisiaj do końca.
<laughs> Nie.
A do czego będziemy dochodzić razem z wami dzisiaj? Ano do tego, jak właściwie nam się wspólnie mieszka na 7 metrach kwadratowych, prawie 7 metrach kwadratowych, od w sumie już 17 miesięcy ciągiem.
No właśnie, bo te 17 miesięcy w jakiś tam sposób robi na niektórych wrażenie, bo to jest czas, który przebywamy właściwie 24 godziny na dobę ze sobą.
Na mnie nawet to robi wrażenie.
<laughs> No tak.
<laughs>
I tutaj pojawiają się częste pytania, jak my to w ogóle robimy, że się nie zabijamy, że w ogóle jeszcze razem jeździmy, że jeszcze w ogóle się uśmiechamy do siebie i chcemy to dalej robić. To jakoś tak pobudza wyobraźnię i uznaliśmy, że to jest dobry moment, żeby trochę się podzielić z wami takimi naszymi wrażeniami.
Nie będziemy tutaj dawać wam żadnej złotej recepty na udany związek, nie jesteśmy coachami, nie będziemy tutaj prawić moralności. <laughs> O moralności.
Moralności. Uczyć moralności <laughs> też na pewno nie będziemy.
<laughs> Będziemy prawić o niemoralności, ponieważ uwaga, uwaga, nie będzie dzisiaj tematów tabu, a o to tabu chyba najczęściej nas pytacie, no to mnie wcale nie dziwi w sumie.
Zapraszamy na chwilę zwierzeń od lisów.
Przy wodzie.
Przede wszystkim temat wydaje nam się o tyle ciekawy, że pandemia, lockdown spowodowały, że wiele osób było bez własnej chęci wystawionych na to, że muszą ze sobą przebywać tak długo, na co dzień, non-stop, w domach, w zamkniętych przestrzeniach, większych niż nasza, a mimo to niestety ich związki przechodziły kryzys, czytaliśmy o tym, niektórzy w ogóle się rozstawali albo brali rozwody przez to właśnie, że nagle musieli ze sobą przebywać tak dużo czasu całkowicie w odizolowaniu.
No właśnie, bo model związku nie jest tylko i wyłącznie jeden, nie wszyscy muszą chcieć z sobą non-stop przebywać. Chyba nawet lepiej dla higieny związku, żeby nie przebywać z sobą non-stop. Ale my akurat tutaj świadomie wybraliśmy taki styl życia i zamieszkanie na tak małej przestrzeni, wyjeżdżając.
Tak, to był nasz wybór, to jest bardzo istotne.
No tak, wyjeżdżając mieliśmy świadomość tego, że kamper ma te niecałe 7 metrów kwadratowych, że z czasem on się nie rozrośnie, nic się tutaj nie zmieni. My ewentualnie możemy się rozrosnąć i wtedy przestrzeni <laughs> będzie jeszcze mniej. <laughs> Aczkolwiek no nie liczyliśmy również na to.
Więc dlatego to dodajemy, bo właśnie tutaj to był nasz świadomy wybór. My też wcześniej z sobą mieszkaliśmy, przebywaliśmy też sporo czasu razem i też, co myślę, że jest ważne, istotne, no dużo też podróżowaliśmy razem. Czy to pod namiot, czy właśnie, jak już kiedyś wspominaliśmy Wam, odbyliśmy 3 takie road tripy po Stanach Zjednoczonych wynajętym samochodem i w nim też trochę mieszkaliśmy. Komfort był trochę mniejszy niż teraz.
No, dużo.
No i teraz myślę, że możemy docenić to, co mamy dzięki temu.
No i tak. No właśnie, właśnie. Więc to jest rodzaj takiej może rady, takiego może spostrzeżenia, że warto jest, zanim się w ogóle zdecydujemy na taki wspólny, długi wyjazd, stestować się w podróży, sprawdzić się, bo taka podróż jest czymś innym niż bycie w mieszkaniu, nawet w czasie pandemii, dlatego że tutaj jest mało miejsca, są różne nieprzewidziane sytuacje, sytuacje kryzysowe, w których musimy współpracować, więc to jest taki chyba pierwszy punkt, który chcemy zaznaczyć.
Tak, sprawdzić się. No właśnie.
Warto się sprawdzić.
No właśnie, warto sprawdzić siebie, czy nam odpowiadają takie warunki i warto sprawdzić też naszego partnera, czy jemu odpowiadają warunki i czy nam odpowiada ten partner w tych warunkach.
Czy się sprawdzi? Tak. No więc tutaj taka adnotacja dość istotna na początek.
<laughs> Skoro już o testowaniu się mowa, no to też warto powiedzieć, że my wcześniej pracowaliśmy nad swoim związkiem, to znaczy bardzo mocno zwracaliśmy na siebie uwagę, na swoje emocje, rozmawialiśmy całkiem sporo.
Zwracaliśmy też na siebie po prostu uwagę, nie tylko na emocje, a do tego jeszcze dojdziemy.
<laughs> Staramy się robić to dalej.
Tak.
Ale dużo rozmawialiśmy i staramy się właśnie rozmawiać, a to o swoich potrzebach, a to o swoich problemach, a to o swoich emocjach właśnie. Staramy się nie zamiatać pod dywan problemów, bo problemy, nie ukrywajmy, no znajdują się, pojawiają się, zwłaszcza jak właśnie tyle czasu się na jednej przestrzeni przebywa razem, no to się tak iskrzy i czasami iskrzy pozytywnie, a czasami iskrzy negatywnie.
Tak, to trochę może brzmi jak taki banał, bo wiadomo, że trzeba rozmawiać raczej chyba większość takich, no...
Związków rozmawia z sobą.
Tak, tak. Natomiast my tutaj podkreślamy, że staraliśmy się nad tym pracować już wcześniej, więc to nie jest tak, że odkryliśmy to na wyjeździe, tylko dzięki temu, że ta atencja na emocje była i dzięki temu, że nie próbowaliśmy jakoś tak przemilczeć problemów, że zastanawialiśmy się nad tym, jakie jest źródło tego problemu, a nie tylko nad tym, jak się objawił ten problem, tak? Czyli staraliśmy się dochodzić do tego sedna. Dzięki temu, jak teraz pojawia się jakiś na takiej małej przestrzeni problematyczny moment, to umiemy do tego podejść od razu jakoś tak z kopyta. Natomiast no, jeżeli są właśnie te kłótnie, to też dajemy sobie przestrzeń, to znaczy dajemy sobie czas.
Tak.
To jest bardzo istotne również, żeby mieć to poszanowanie dla swoich emocji, naszym zdaniem. No i jeżeli ktoś naprawdę już potrzebuje tego momentu, takiego przemyślenia, jakiegoś może wkurzenia się nawet wyżycia, no to dajemy sobie na to szansę, szanujemy te momenty.
Szanujemy momenty, ale staramy się też nie pozwalać sobie na takie ciche dni. Nie pamiętam, czy chociaż jeden był cichy dzień, była cicha minuta na pewno.
Paradoksalnie, znaczy nie wiem czy paradoksalnie, wbrew chyba takim obiegowym opiniom, to częściej ja się fochuję niż Zosia, częściej ja mam jakiś taki, no dobrze, to w takim razie.
<laughs>
No i
I częściej ja wyciągam rękę.
No nie wiem.
O, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No nie, ale ja na przykład umiem się przyznać do błędów i mówię, dobra, przepraszam, przesadziłem, więc to też uważam jakby... No i właśnie, no i to jest ten dialog właśnie, który prowadzimy.
Ja to doceniam. No i właśnie. No właśnie, na Instagramie pojawiło się takie pytanie, co robicie, jak właśnie takie ciche momenty występują, jak się mijacie na takiej małej przestrzeni?
Krzyczymy.
Nie ma z tym problemu. To też nie jest tak, że my przestajemy się szanować, bo my dalej się szanujemy, dajemy właśnie, tak jak Kuba powiedział, sobie tę przestrzeń i tej agresji jakoś nie ma. A też jeszcze przypomniał mi się taki komentarz z Instagrama, że najtrudniejsze, to była akurat dziewczyna, która do nas napisała, że najtrudniejsze byłoby dla niej trzaśnięcie drzwiami, gdy się wkurzy i chce wyjść z samochodu, no bo trzasnąć aż tak się nie da. Da się, przesuwnymi drzwiami da się mocno trzasnąć.
Da się, ale ja sobie, był taki kawał, że tam można wszystko, to spróbuj trzasnąć obrotowymi drzwiami.
<laughs> No to my nie mamy obrotowych, a mamy przesuwne.
No ale mam przesuwne, ale można walnąć.
Można mocno walnąć.
Tylko po co walić tymi drzwiami?
My nie walimy drzwi.
Drzwiami. Drzwi.
<laughs> Drzwi. W drzwi też nie.
W drzwiach.
Jak już wyjdziemy z kampera, to oczywiście nie jesteśmy przywiązani do siebie. Możemy też spędzać czas osobno, czy w kamperze, czy na zewnątrz kampera, aczkolwiek często zmieniamy bardzo miejsca postojowe. Znajdujemy się co chwila na nowej przestrzeni i tę przestrzeń chcemy poznać. I na przykład to jest taki powód, aby tę przestrzeń eksplorować we dwójkę, no bo jednak łatwiej, przyjemniej jest we dwójkę poznawać nowe miejsce.
Dzielić się wrażeniami.
Tak, niż na przykład osobno. Ja bym miała iść, poznać przestrzeń, później po godzinie na przykład Kuba poszedłby w to samo miejsce, no może mielibyśmy nowe tematy do rozmów, bo byśmy jakoś tak się inspirowali nawzajem.
No tak, ale jeżeli nawet już tutaj jakby jest druga strona medalu, że właśnie ponieważ mamy dużo tej przestrzeni, to jeżeli naprawdę potrzebujemy takich momentów na pobycie samemu, na przetrawienie czegoś może, no to ta przestrzeń na zewnątrz jest bardzo duża, umożliwia nam takie sobie pójście, gdzie chcemy, więc to nie jest tak, że tutaj jakby ten dom jest tylko tym samochodem, mamy bardzo duży ten ogród.
<laughs> Nie jesteśmy kajdanami skuci.
No nie, nie, nie. Natomiast jeżeli pada, bo to jest bardzo istotna sprawa, kiedy pada, kiedy jest brzydka pogoda, kiedy no taki spacer nie jest jakoś specjalnie okej, chociaż można go oczywiście odbyć w pelerynie, ale
Albo jak chcemy w ogóle pobyć sobie w domu, bo też czasami są takie momenty, że chcemy być w domu.
no tak, chcemy być w domu, ale nie koniecznie musimy gadać, nie chcemy jakoś tutaj wchodzić w interakcję, tylko po prostu chcemy zająć się swoimi rzeczami i to jest też bardzo istotna sprawa, nam się wydaje, to ja od razu też podkreślę, czyli umożliwienie sobie spędzenia czasu osobno. Nawet w tej małej przestrzeni.
W kamperze, tak.
Tak, jak myśmy to zrobili? Proszę.
No my już tutaj na pewno kilka razy Wam o tym opowiadaliśmy, więc jeżeli mamy tutaj stałych naszych widzów, pozdrawiamy ich ciepło. Nowych też oczywiście pozdrawiamy równie ciepło.
Cieplej może nawet.
Może ciepło? Nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Równie ciepło. To tylko przypomnę, my mamy takie strefowanie, to znaczy strefa dzienna, w której aktualnie się znajdujemy. Tutaj mamy stolik i kanapy, ona się też zamienia w łóżko, w kanapę, leżankę taką. Mamy takie zasłonki z jednej i z drugiej strony, trochę jak w Warsie, więc możemy się zasunąć i wtedy nagle staje się to zamknięta przestrzeń, taki osobny pokój, może bez ścianki, czyli wygłuszenia totalnego nie ma, no ale jednak jest separacja, a drugie miejsce jest przy kuchni.
No ale jest
Kuba zbudował taki stolik, krzesełka.
tam tak. I można tam sobie siąść. Zwykle jest tak, że ja tam siadam.
Ja tu siadam.
Tak, to nie jest żadne odkrycie oczywiście, bo większość kamperów firmowych to już na pewno ma tak urządzoną przestrzeń, że można w różnych miejscach przebywać, chociaż nie zawsze jest tak, że ta strefa dzienna występuje jakby w dwóch miejscach. Zwykle tak bywa, że jest łóżko na stałe, a strefa dzienna to jest taki stolik, zwykle to jest tam w kierunku szoferki i tam po prostu można siadać, więc w takich kamperach standardowych no często jest tak, że na łóżku można tylko leżeć.
Mhm.
U nas jest tak, że może być to kanapa.
No tak, ale mamy jeszcze tę separację właśnie zasłonką, więc mamy poczucie, że jesteśmy jednak w osobnych pomieszczeniach.
Zasłonkową taką, no. Więc tutaj jakby to sprawy techniczne sprawami technicznymi, natomiast pamiętajmy o tym, że taką przestrzeń do takich bardziej prywatnych swoich jakichś działań warto sobie wydzielić po prostu.
Nie trzeba z niej korzystać, ale warto ją mieć w razie potrzeby.
Jeśli mówi się o codzienności, to nie sposób pominąć... Nie.
Codzienności.
Czekaj, bo to inaczej miało być sformułowane. Jeśli mówimy o codzienności, to nie można pominąć takiej pragmatycznej strony tej codzienności, pragmatycznej strony życia, czyli takich obowiązków codziennych, jak sprzątanie, jak zmywanie, jak gotowanie na przykład. No i tutaj oczywiście też musieliśmy jakoś dojść do ładu ze sobą w tym temacie, natomiast już znowu tutaj nawiązuję do życia, powiedzmy, stacjonarnego. U nas ten podział przychodził dość naturalnie.
Tak, no już wcześniej mieszkaliśmy ze sobą, więc mniej więcej wiedzieliśmy, kto co lubi albo kto czego nie lubi, bo tutaj to jest akurat ważne, tak się podzieliliśmy obowiązkami, że na zasadzie eliminacji, jak na przykład Kuba za bardzo zmywać nie lubi, to ja postanowiłam,
No tak. Znaczy ja nie wiem, czy ktoś w ogóle lubi zmywać, ty też nienawidzisz zmywać, ale jakoś tak...
ja lubię, jak jest pozmywane, więc dla mnie to jest ważniejsze akurat.
No właśnie, Zosia ma większą motywację do wykonywania tej rzeczy, której nie lubi, a ja nie mam żadnej, bo tak, no trudno, to tam jest kiedyś tam.
<laughs> Tak. No i ja właśnie zmywam, a że nienawidzę, jak jest niepozmywane, to strasznie mi na tym zależy. Czasami jednak nadchodzą momenty, że na przykład wzięło mnie lenistwo, nie pozmywałam i wtedy się budzę taka trochę naburmuszona.
Tak, i tutaj już jest na przykład taka sprawa, którą nazwę wyciągnięcie ręki do partnerki.
Elastyczność.
No tak, to znaczy jakby ja wiem o tym, że Zosia nie lubi, jak rano jest niepozmywane, bo jakby jej dzień się zaczyna jakimś takim chaosem.
Tak ma.
Tak mam.
Tak ma i więc ja wtedy wstając na przykład mówię, dobra, poleż jeszcze chwilę, ja zmyję. No i zmywam te naczynia, więc tutaj to nie jest tak, że mamy jakieś żelazne zasady, że tam dzisiaj zmywasz ty albo zawsze zmywasz ty, tylko jest tak, no, że też jednak idziemy, jesteśmy elastyczni, ale generalnie tak.
Nie. No jesteśmy elastyczni, kurczowo się nie trzymamy tego.
Natomiast takich rzeczy, które ja wykonuję właściwie zawsze, no to są sprawy techniczne. To wynika z tego, że po prostu mam większe doświadczenie, jakąś taką powiedzmy smykałkę do tego. Znam lepiej ten samochód, bo więcej przy nim robiłem, jeżeli chodzi o budowę, projektowanie. Projektowaliśmy razem i budowaliśmy też, ale po prostu pewne detale ja tutaj znam lepiej.
Budowaliśmy też razem.
No i jakoś tak po prostu, ja to na przykład lubię robić. Ja lubię to robić, no chyba że coś naprawdę jest jakieś strasznie upierdliwe i rozwala się co chwilę, chociaż nie mamy takich rzeczy, albo jest jakieś takie mniej fajne, natomiast generalnie ja to lubię robić, więc tu jest akurat taki pozytywna motywacja, mam, jakby lubię naprawiać.
<laughs> Nie. Tak, tak, to prawda, to akurat na pewno zauważyliście.
A do czego ty masz pozytywną motywację?
Ja mam pozytywną motywację do gotowania, uwielbiam gotować, ale to akurat często robimy razem, z tego względu, że razem to lubimy i czasami nawet są dni, że Kuba mówi, to ja dzisiaj coś ugotuję, to ja wtedy tak mówię, to ja może też z tobą pogotuję.
No ale
<laughs>
czasem jest tak, że jak ugotuję, to wiem, że już nie muszę zmywać na przykład. I wtedy jestem usprawiedliwiony, że tym nie zajmę. <laughs>
Tak, ale akurat gotowaniem się dzielimy właśnie bardzo chętnie.
Tak, bardzo lubimy. To jest wspólne zajęcie, raczej z uśmiechem na twarzy to robimy.
Dzielimy się też na przykład troszeczkę mniej chętnie obowiązkami kamperowymi. Tutaj mamy na myśli kamper serwis, no to robić trzeba, nabyć wody czystej, wylać wodę brudną, czy opróżnić toaletę trzeba. I tym się też podzieliliśmy. Podzieliliśmy się tak, że ja odpowiadam za tę troszeczkę bardziej czystą działkę, a Kuba za tę lekko brudną.
A ja tak, woda szara, woda czarna, no i tego typu sprawy.
To po prostu się tak potoczyło samo z siebie, nie ustalaliśmy tego.
Tak.
Tak się wydarzyło. Najczęściej jak obserwuję parę na kamper serwisach, dokładnie taki sam układ jest. No przepraszam, chłopaki. <laughs>
Jeżeli chodzi o, bo tak mówimy o tych technicznych rzeczach, jeżeli chodzi o na przykład sprzątanie w kamperze, to też jest tak, wow. Jeżeli chodzi o sprzątanie w kamperze, to zwykle Zosia jakby inicjatywą tutaj się wykazuje większą, natomiast no ja staram się, pomagam, no.
Ale to też dlatego, że ja naprawdę zwracam na to uwagę, czuję się źle w chaosie.
Wychodzi na to, że jestem jakimś takim syfiarzem, który tak...
Nie, w ogóle nie pozwoliłabym ci na to.
<laughs> Nie, ale jak trzeba, to pomagam, no, umyję okna, coś tam posprzątam, odkurzę, to ciężko, ale na przykład, jest taka sprawa jak zamiatanie, to też mówiliśmy na temat obowiązków kiedyś, że zamiatanie jest rzeczą, którą właściwie trzeba robić codziennie albo parę razy dziennie nawet i to już kto tam złapie za tą miotkę, zmiotkę?
<laughs> Bo myję solar na przykład. Zmiotkę.
Miotka to, nie, miotełkę. <laughs> To zamiecie i zmiecie, więc to jest zupełnie takie naturalne.
Mamy też psa, Hipi, o czym dobrze wiecie, mam nadzieję. I jeżeli zatrzymujemy się na przykład w takiej otwartej przestrzeni, gdzie nie ma za bardzo cywilizacji, gdzie nie ma samochodów, nie boimy się o naszego pieska, to po prostu otwieramy drzwi i ona wychodzi. Trochę trudniej jest, czyli bardziej normalnie, gdy zatrzymujemy się w mieście, no wtedy trzeba z nią iść na spacer na smyczy.
I rano to najczęściej chyba robię ja, po prostu też jakoś tak samo wyszło, ale najfajniej jest jednak tak, jak razem idziemy.
Ale najfajniej jest, jak idziemy razem na poranny spacer. Tak, tak. A, jeszcze jest temat prania. Wydaje mi się taki, bo dużo też jest pytań na temat, jak to pierzecie, gdzie pierzecie.
Pytań.
No więc pranie robimy zwykle w pralniach samoobsługowych.
Mhm.
Więc no to już wtedy idziemy tam razem. Po pierwsze jest dość dużo tego zwykle, bo raczej nie pierzemy codziennie, to jest raz na 3 tygodnie załóżmy, tak?
No tak.
Bierzemy całe te pranie ze sobą. To nie jest lekkie, więc idziemy razem, bo i tak pewnie zwykle to są 2 wory tego prania.
Tak, no ale też wrzucamy do pralki.
No i robimy to razem po prostu, no.
To rzecz trzecia robi.
Żadna wielka filozofia. A więc reasumując, jeżeli chodzi o takie obowiązki codzienne, to staramy się naturalnie do tego podejść, mieć takie baczenie na to, co kto lubi, co albo czego kto nie lubi i na tej podstawie zbudować taką relację, oczywiście z kompromisami i takim wyciągnięciem ręki w razie czego. Powoli przechodzimy po tych obowiązkach takich codziennych do części codzienności, którą nazwaliśmy intymność.
Mimo że nadal siedzimy za stołem, to przechodzimy powoli.
Przechodzimy powoli, <laughs> mentalnie, powoli dochodzimy do takich tematów, o których być może się mniej mówi, bardziej cielesnych, bardziej takich explicit.
Bardziej cielesnych. Ale też takich życiowych jednak.
Tak, to znaczy chodzi o tą część van life'u, tego przebywania ze sobą non-stop, o której być może mniej się mówi, mniej się ją pokazuje na Instagramie a właśnie bardziej interesuje.
A bardziej interesuje moim zdaniem nawet.
Być może dlatego, że jej nie widać, a być może dlatego, że po prostu nas interesuje, nas jako ludzi po prostu takie tematy bardziej prywatne, tak? Nie chcemy tutaj wchodzić w jakieś ultra szczegóły, ale opowiem, jak to wygląda.
<laughs> No nie, nie, nie. Ale zaczynamy od intymności, od tego, jak w takim kamperze można dbać o swoją higienę i właśnie jak my to załatwiamy. Przede wszystkim, <laughs> jak się załatwiamy też będzie.
Jak się załatwiamy też.
Przede wszystkim myślę, że podstawową rzeczą jest uświadomienie sobie i swojemu partnerowi, że jesteśmy ludźmi.
I samemu, a sobie też powiedzieć, że samemu sobie.
<laughs> Sobie też i właśnie swojemu partnerowi, że jesteśmy ludźmi, że potrzeby fizjologiczne u nas również występują.
Tak, no, tak.
Tak to wygląda i nie będziemy przekłamywać rzeczywistości, przed wami również nie. I naszym dużym sukcesem, tak uważam, jest to, że osobne pomieszczenie zwane łazienką mamy, że właśnie jest taka przestrzeń, jest takie miejsce, gdzie możemy się zamknąć i przenośni, <laughs> tak w ciszy właśnie możemy sobie chwilę pobyć, pokontemplować i możemy się zająć sobą.
W ciszy. Tak, bo to jest taka granica, której nie chcieliśmy przekraczać właśnie. Nie chcieliśmy takiej sytuacji, która zdarza się u niektórych innych vanlifersów, z tego co wiemy. Na przykład, że toaleta per se, że tak powiem, jakby przedmiot, znajduje się na przykład w jakiejś szafce i żeby z niej skorzystać, musimy
Tak.
Wyjąć ją na zewnątrz.
tęże toaletę wyjąć z szafki i na środku tego kampera się załatwić. Wydaje nam się to przesadą, nie chcieliśmy tego robić.
Nie chcieliśmy.
Bardzo ważnym priorytetem było to, czy właściwie priorytetem było to, żeby było osobne pomieszczenie, bo chcemy tę intymność właśnie utrzymać.
No tak, to akurat się udało, ale też trzeba powiedzieć sobie, że te ścianki, które tutaj mamy zbudowane, są cienkie. To jest tak, że one nie wygłuszają za bardzo, więc oczywiście wszelkie no i odgłosy i zapachy przenikają. Tutaj tego się ukryć nie da. Na szczęście mamy okno, to też jest akurat duży sukces. <laughs> Więc pomaga w kontemplacji, pomaga w przewietrzeniu przestrzeni.
A okno w toalecie mówisz?
W toalecie.
No tak, no to jest rzecz trochę wynikowa, bo akurat ten samochód miał już to okno, ale to jest całkiem przydatne rzeczywiście.
Tak, ale to jest akurat bardzo fajne.
Nie mówiąc o tym, że jest fajny widok czasami, no jak jesteśmy...
Tak, ale tutaj akurat, no właśnie mówię o kontemplacji, że pomaga.
A, <laughs> okej.
<laughs> Jesteśmy w tym samym pomieszczeniu jeszcze? A osobno tam się wchodzi.
Tak, no, pogubiłem się trochę w tych naszych tutaj półsłówkach.
<laughs> Dobrze.
To znowu takie może małe podsumowanie tematu. Warto mieć to na uwadze, że takie sytuacje są. Nie ma co od tego uciekać, trzeba się z tym zmierzyć i jakby przed wyjazdem, no może jakoś tak po prostu, no z tym się uporać.
Przechodzimy do strefy jeszcze bardziej intymnej, czyli odpowiadamy na najczęściej zadawane nam pytanie, co z tym seksem w kamperze? Przy kamperze, przed kamperem, pod kamperem.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Bo tak naprawdę odpowiedź jest trochę oczywista, ale też ma troszeczkę takich detali ciekawszych, no bo co z tym seksem? No z tym seksem normalnie, to znaczy jak każdy mamy łóżko w domu, więc <laughs> powiedzmy w najbardziej standardowym wydaniu jest to seks na łóżku, tak? No tutaj się nic takiego specjalnego innego nie odbywa, natomiast no ja nie wnikam już w Kamasutrę naszą, ja tylko mówię o technicznym aspekcie seksu w kamperze.
Oj, no czasami jednak może się odbywać, to wszystko zależy od naszej wyobraźni.
Jest łóżko, może być jak najbardziej normalnie, natomiast mamy też inną przestrzeń. Tutaj ta przestrzeń, powiedzmy mieszkalna, jest mała, więc bardzo szybko możemy się przenieść do innych pomieszczeń.
No tak, to jest akurat zadanie takie ułatwione, to nie zajmuje za dużo czasu.
Tak jak ktoś jest rachityczny i partnerki na przykład nosić za bardzo nie może, bo nie ma siły, no to tutaj metr musi przejść, a nie na przykład 10 metrów, tak? Z tą partnerką.
<laughs> To na pewno nie jest tak trudne jak w samochodzie osobowym, bo pewnie te pytania biorą się z tego, że to jest samochód jednak, aczkolwiek no, na pace mamy część mieszkalną, więc tutaj za dużych różnic nie ma.
No tak.
Może czasami nawet właśnie to jest na plus, bo czujemy się na przykład jak na wakacjach, jak zatrzymujemy się w takiej otwartej przestrzeni właśnie poza cywilizacją, jak już mówiłam wcześniej, no to możemy sobie również otworzyć drzwi, możemy również sobie wyjść na zewnątrz albo właśnie z zewnątrz wejść do środka, więc to jest nawet fajne.
Pobudzić wyobraźnię, tak, do środka.
Trochę Trudniej, nie wiem czy nawet trudniej, ale inaczej jest, jak zatrzymujemy się albo przy innych kamperach, albo właśnie w mieście, gdzie jest dużo ludzi.
Tak, bo tutaj pojawia się kolejny temat i kolejne właściwie pytanie, czyli co z odgłosami, co z tym bujaniem kampera?
No co z tym bujaniem? No bujanie to się pojawia najczęściej również.
<laughs> Tak. No i odpowiedź jest taka, że nie wiemy, ponieważ zwykle jesteśmy w środku, że tak się wyrażę.
No nie wiemy.
Ja jestem w środku podwójnie, <laughs> można powiedzieć.
No tak, ja akurat też jestem w środku, nigdy nie byłam na zewnątrz w momencie, gdy działo się coś wewnątrz.
I nie ustawialiśmy nigdy aparatu na zewnątrz, żeby filmować to, jak to wygląda, więc
Nikt nam też nigdy nie doniósł, jak to jest na zewnątrz.
nie doniósł nam nigdy.
No jeżeli na przykład tak sobie wyobraziłam, że zatrzymujemy się przy jakimś placu zabaw, to myślę, że dzieci za dużo na ten temat nie wiedzą, więc nawet nie zwróciłyby uwagi.
A propos placu zabaw, bo to też jest istotne, my dzieci nie mamy, nie jeździmy z dziećmi.
A no właśnie.
Właśnie, to jest ważna rzecz, dlatego że nie mamy jakby tematu związanego, że tak powiem, z wygonieniem, <laughs> tak, z wygonieniem dzieci z bliżej nieokreślonego powodu.
Z wypraszaniem.
Bo to zwykle prawdopodobnie, jak się domyślam, jest jakieś takie dziwne, że tak, to może byście, wiecie, zobaczcie, czy tam na tej to jakieś takie jest dziwne, tak, my tego nie przeżywamy.
No właśnie, mamy akurat zadanie mocno ułatwione, to prawda.
Tak, więc tego elementu nie znamy i nie umiemy powiedzieć, jak na przykład nie mamy na przykład 10 wymówek, aby dziecko opuściło kamper.
Nie musimy się z tym kryć.
Nie mamy czegoś takiego, nie zrobimy na ten temat na razie filmu.
Ale poczekaj, no bo ja myślę, że wszystko w swoim czasie przyjdzie, więc jeżeli macie takie pomysły, to możecie nam dawać znać.
No.
Może na przyszłość coś z tego wyniesiemy dla siebie.
Zanotujemy, tak? W sensie, że co powiedzieć dziecku.
Tak, tak. Będzie już łatwiej, nie będziemy musieli wymyślać.
No, zapraszamy do komentowania pod filmem, jak można wyprosić, spowodować, żeby dziecko zupełnie naturalnie opuściło samochód, a my tutaj zupełnie naturalnie będziemy sobie różne rzeczy robić. No więc generalnie z seksem jest spoko, że tak się wyrażę. <laughs>
To nie jest temat, to znaczy to jest temat przyjemny, ale to nie jest tak, że my się nad tym jakoś specjalnie zastanawiamy.
Nie, właściwie tak. Nie chcieć powiedzieć, spuszczamy się nad tym.
No ale nie oszukujmy się, seks nie trwa 24 na dobę, jednak czasu z sobą spędzamy dużo i trzeba z sobą robić też inne rzeczy, więc ja myślę, że w związku ważne jest też to, żeby po prostu się lubić, żeby się trochę też kumplować.
Tak, bo jest takie niebezpieczeństwo i na to też my zwracamy uwagę, żeby to nie zaszło za daleko, to znaczy niebezpieczeństwo takiej zbytniej rutyny, zbytniego takiego kumpelstwa, tylko w tym złym wydaniu, czyli takiego czegoś, że już jesteśmy, znamy się jak łyse konie, w każdej sytuacji byliśmy ze sobą, powiedzmy, mamy tą taką taletę niewielką i bliską i tak dalej, i tak dalej.
Wszystko widzieliśmy.
To może spowodować, że No nie będzie tej takiej strefy, jakby to powiedzieć, nie, flirtu może, czy z takiej strefy wyjątkowości pewnej, zaciekawienia drugą osobą.
Zaciekawienia. Tak, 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 tak.
No właśnie, i co my z tym robimy?
No i my z tym robimy to, że po pierwsze staramy się o siebie dbać w normalny sposób, tak jak w mieście funkcjonowaliśmy, tak i tutaj się staramy funkcjonować. To znaczy nie chodzimy non-stop przy sobie w wyciągniętym dresie. To też nie jest tak, że my non-stop chodzimy przy sobie tacy udrapowani w sukienkach, w makijażu pełnym, Kuba tutaj w koszuli non-stop.
Nie, no to
Nie, oczywiście mamy normalne życie, ale staramy się też chodzić z sobą na randki. I to jest jedna z takich rzeczy, no, na których mi naprawdę mocno zależy.
na przykład
I czasami jak na przykład tej randki nie ma jakiś moment, chwilę dłuższą, no to ja zawsze mówię, halo, halo, tutaj musimy zaplanować jakąś randkę, a to na zewnątrz, wtedy sobie wychodzimy albo na plażę, albo idziemy do miasta na kolację, albo jednak wewnątrz, bo też się da zapalić świeczki w kamperze i zrobić jakiś fajny, miły nastrój, włączyć muzykę. No moim zdaniem to są bardzo ważne rzeczy, żeby jednak raz na jakiś czas mieć takie swoje własne święto, bez święta.
wyjątkowe, tak, i takie, tak, i do tego ja bym na przykład dodał też swoje własne życia, to znaczy osobne, bo jak mieszkaliśmy w domu stacjonarnym, to siłą rzeczy, jak pracowaliśmy na co dzień, no każdy miał ten swój świat, tak? Każdy miał swoich znajomych, niekoniecznie, że ta druga strona ich nie znała, tylko miał swoje momenty w codzienności jakieś, tak.
No naturalnie to się odbywało.
Tutaj jakby tego jest mniej, a nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że prawie w ogóle nie ma i dlatego warto to pielęgnować, dbać o to, warto mieć, nie wiem, kontynuować swoje pasje, tak, żeby wspólnie wymieniać się nowymi rzeczami, żeby to nie było tak, że mamy tą swoją codzienność jednakową, żeby właśnie ta ciekawość drugiej osoby, jakieś takie odkrycia małe, które sobie, że powiem, dajemy wzajemnie, były.
Tak. No właśnie, żebyśmy się nawzajem inspirowali, bo jeżeli non-stop dzielimy się jedynie tym samym przeżyciem, tymi samymi przeżyciami, no to w pewnym momencie właśnie brakuje takich, może nie, że tematów do rozmów, ale takiej ciekawości siebie.
Nie, nie. Nie, no wiadomo, o co chodzi, po prostu tak.
Tak, słuchamy tej samej muzyki, oglądamy te same filmy, robimy te same rzeczy. W pewnym momencie jednak trzeba się nad tym zastanowić, przysiąść, co tak naprawdę jest dla nas dobre, co nas kręci, zacząć to robić, a potem myślę, że dzielić się z sobą.
No tak, czyli pielęgnujemy związek, pielęgnujemy swoje takie wyjątkowe chwile, staramy się nie chodzić tylko w dresach i przede wszystkim mamy swoje światy też, jakieś takie.
<laughs>
Taki jestem tu dzisiaj, takiego, robię za takiego pana podsumowującego.
Jeżeli chodzi o nasze związkowe opowieści, to dobijamy do końca. Doszliście z nami do końca, mam nadzieję. Trzeba tutaj powiedzieć, że jest nam z sobą chyba dobrze. Nie rozstaliśmy się w drodze, nie walczymy non-stop z sobą. Nawet niektórzy wiedzą, że się w drodze zaręczyliśmy, więc chyba jest okej.
Nawet mi się wydaje, że się rozwinęliśmy w tym związku i akurat no, w naszym przypadku Takie doświadczenie życia w drodze, sprawdzania się wspólnego w trudnych momentach, moim zdaniem dało nam bardzo, bardzo dużo do tego, żeby po prostu być ze sobą na dobre i na złe, nawet bym tak powiedział. Pokusiłbym się nawet o takie stwierdzenie.
Ludzie zadają nam takie pytanie, czy to się da tak żyć wspólnie, czy się nie da wspólnie żyć.
No naszym zdaniem się da. To, co powiedzieliśmy dzisiaj, jest rozwinięciem tego prostego stwierdzenia, że się da, tylko chyba trzeba chcieć i trzeba po prostu no tak wyjść naprzeciw swoim potrzebom, swoim lękom, swoim bolączkom, umieć stosować kompromisy i podchodzić do tego jednak z przymrużeniem oka, no bo umówmy się, życie mimo wszystko na końcu aż tak poważne nie jest zawsze.
Kompromisy, właśnie.
Szczególnie pożycie nie jest aż tak poważne. Nie powinno być chyba, bo wtedy jest łatwiej.
To ja poważnie teraz proszę Was o subskrypcję, jeżeli Wam się podobają nasze filmy, ten film. Jeżeli chcecie dalej do nas wpadać, odwiedzać nas na wodę, kawę i inne trunki, to zapraszamy. Subskrypcja pomaga nam w rozwijaniu się, a my bardzo chętnie jeszcze będziemy tworzyć dla Was nowe filmy i dzielić się naszą przygodą zwaną życiem.
A jeżeli macie jakieś pytania, coś tutaj chcielibyście rozwinąć związanego z tematem, o którym dzisiaj gadaliśmy, to zapraszamy do pisania komentarzy. Chętnie na nie odpowiadamy, oczywiście w granicach rozsądku, jeżeli chodzi tutaj o intymność, ale generalnie bardzo lubimy, jak do nas piszecie i bardzo dziękujemy, że w ogóle do nas piszecie, bo to jest zupełnie niesamowite. A tutaj na koniec zobaczcie, kto nam wszedł.
Cześć, Hipi!
Cześć Hipolinko, to jest Hipi.
<laughs> Cześć!
No, już kończymy.
O.
Musimy się przejść z naszą kochaną Hipi.
Zapomnieliśmy powiedzieć, że mimo, że nie mamy dzieci, to mamy Hipi, ale Hipi nam niczym nie przeszkadza.
Razem. Nie przeszkadza. Nie.
<laughs> Hipi jest biernym obserwatorem.
Hipi. Także dzięki i do zobaczenia <clears throat> za tydzień. Cześć.